Andrzej Poczobut, dziennikarz i działacz Związku Polaków na Białorusi, od ponad czterech lat nie opuszcza więziennych murów. Polak został aresztowany dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i do dziś nie odzyskał wolności. Aleksy Szota, witam i zapraszam na magazyn Nad Niemnem. Co dzisiaj jeszcze przed nami?
Represje wobec katolickiego duchowieństwa na Białorusi.
Reżim może wymyślić cokolwiek o każdym człowieku, także nic dziwnego jest z każdego zarzutu.
Wstrzymanie działalności działu pomocy prawnej w Centrum Białoruskiej Solidarności.
Jeżeli chodzi o pomoc prawną, wszyscy potrzebują mniej więcej tego samego. To jest inne państwo, inne prawo, adoptacja.
Podróż historyczna do zamku w Mirze.
W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku zdobyli go i spustoszyli Szwedzi w czasie potopu. Oni również spalili zamek w tysiąc siedemset piątym roku w czasie wojny północnej. W Białymstoku odbyła się comiesięczna akcja solidarności z Andrzejem Poczobutem. Tradycyjnie w manifestacjach wzięli udział nie tylko mieszkańcy stolicy Podlasia, ale też przedstawiciele diaspory białoruskiej i Polacy z Białorusi, którzy musieli opuścić swój kraj.
Andrzej jest bardzo w ciężkim stanie.
Akcje Solidarności w Białymstoku są organizowane od ponad czterech lat z inicjatywy Podlaskiego Oddziału Stowarzyszenia Wspólnota Polska oraz działaczy Związku Polaków na Białorusi, którzy zostali zmuszeni do opuszczenia swojego kraju. Manifestacje mają na celu utrzymanie w przestrzeni publicznej tematu Andrzeja Poczobuta i innych więźniów politycznych oraz nagłaśnianie tej sprawy na forum międzynarodowym.
Sytuacja zostaje niestety niezmienna. No, razem z Andrzejem też siedzi jeszcze ogromna ilość osób. Represje nadal trwają. Kogoś uwolnili, w ten czas kogoś zatrzymali, kogoś sądzą nadal. Także niestety powodów dużych dla optymizmu my nie widzimy.
Andrzej Poczobut został zatrzymany w marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dwa lata później usłyszał wyrok ośmiu lat kolonii karnej o zaostrzonym rygorze. Oskarżono go między innymi o podżeganie do nienawiści narodowościowej i działania godzące w bezpieczeństwo państwa. Prawdziwym powodem represji była jednak jego niezależna działalność dziennikarska oraz zaangażowanie w życie polskiej mniejszości narodowej na Białorusi.
Nie tracimy nadziei, że niebawem Andrzej Poczobut Uzyska wolność, bo doskonale pamiętamy, że ci, którzy siedzą w więzieniach, ci, którzy siedzą w obozach, nie są żadnymi przestępcami.
W ramach niespodziewanej amnestii białoruski reżim uwolnił Siarhieja Cichanouskiego, znanego blogera i działacza społecznego oraz męża liderki białoruskiej opozycji demokratycznej Swiatłany Cichanouskiej.
Prześladowania duchownych Kościoła rzymskokatolickiego na Białorusi mają charakter kompleksowy. Obejmują zarówno bezpośrednie represje, takie jak aresztowania, pobicia czy wydalenia, jak i systemowe ograniczenia prawne. Celem tych działań jest pełne podporządkowanie Kościoła kontroli państwa oraz osłabienie jego niezależności, zwłaszcza tej związanej z polską tożsamością.
Od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w więzieniu przebywa ksiądz Henryk Okołotowicz, białoruski kapłan polskiego pochodzenia. sześćdziesięciosiedmioletni duchowny usłyszał zarzuty zdrady stanu i został skazany na jedenaście lat łagru. Od czasu uzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na Białorusi takiego zarzutu nie postawiono żadnemu księdzu.
Ojciec Henryk Akołotowicz zawsze był związany z Polską, z, pol z polskością i w ogóle e, jest takim starszym e, księdzem i wiemy, że on był e, pierwszym człowiekiem, księdzem, który odsłużył w Katyniu e, msze zaduszne, to i w takiej, w takiej sytuacji można odebrać, że ojciec Henryk już niebezpieczny dla reżimu w tych tematach.
W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku kolejny duchowny został pozbawiony wolności. Ojciec Andrzej Juchniewicz, proboszcz parafii pod wezwaniem Matki Bożej Fatimskiej w Szumilinie w diecezji witebskiej, został skazany na karę trzynastu lat więzienia. Proces sądowy odbywał się za zamkniętymi drzwiami, bez obecności mediów i publiczności.
Reżim może wymyślić cokolwiek o każdym człowieku, także nic dziwnego jest z każdego zarzutu.
Kościół katolicki na Białorusi po dwa tysiące dwudziestym roku jest poddawany nasilającym się represjom ze strony reżimu Aleksandra Łukaszenki. Władze dążą do pełnej kontroli nad wszystkimi sferami życia społecznego, w tym nad organizacjami religijnymi. Katolicyzm jest kojarzony z polskością i postrzegany jako potencjalne źródło sprzeciwu wobec władzy.
Wojna na Ukrainie trwa nadal, a Rosja prowadzi zmasowane ataki dronami i rakietami na ukraińskie miasta, powodując liczne ofiary wśród cywilów oraz zniszczenia infrastruktury. Kluczowym sojusznikiem agresora pozostaje reżim białoruski.
Rosyjskie siły zbrojne kontynuują zmasowane działania wymierzone w infrastrukturę cywilną na terytorium Ukrainy. Celem ataków są między innymi budynki mieszkalne, placówki medyczne, szkoły oraz centra handlowe. Nieustanne bombardowania mają na celu nie tylko fizyczne zniszczenie obiektów użyteczności publicznej i zasobów technicznych kraju. To próba zmuszenia władz Ukrainy do kapitulacji poprzez osłabienie morale społeczeństwa. Od początku pełnoskalowej inwazji Ukraina stawia heroiczny opór. To walka nie tylko o niepodległość, integralność terytorialną i przetrwanie narodu ukraińskiego, ale także o bezpieczeństwo i stabilność Europy. Stawką jest przyszłość całego regionu i poszanowanie podstawowych zasad prawa międzynarodowego.
Росія прекрасно розуміє тільки одну мову – мову сили. Саме ця мова має стати робочою в усіх форматах міжнародної взаємодії найближчими місяцями.
Białoruski reżim kierowany przez Aleksandra Łukaszenkę od początku inwazji na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku udziela wsparcia stronie rosyjskiej. W świetle prawa międzynarodowego działania te mogą być traktowane jako współudział w agresji. Główne formy wsparcia obejmują udostępnianie terytorium i infrastruktury wojskowej, szkolenie rosyjskich żołnierzy oraz rozmieszczanie taktycznej broni jądrowej na terenie kraju.
Łukaszenka jest kluczowym sojusznikiem Rosji w obszarze wojennym. Jego cała, cały przemysł pracuje na wojnę dla Rosji, dlatego żeby wzmacniać Rosję, która neoimperialną Rosję, putinowską Rosję, która zagraża już nie tylko Ukrainie czy Gruzji, ale również zagraża państwom bałtyckim, również Polsce i w ogóle całej Europie.
Białoruska armia nie uczestniczy bezpośrednio w działaniach wojennych, jednak Aleksander Łukaszenka udostępnił terytorium swojego kraju Rosji. Ma to istotne znaczenie strategiczne i logistyczne dla działań militarnych Kremla.
Centrum Białoruskiej Solidarności w Warszawie zawiesiło działalność swojego działu pomocy prawnej. To poważne utrudnienie dla Białorusinów uciekających przed represjami, którzy potrzebują wsparcia w legalizacji pobytu, uzyskaniu ochrony międzynarodowej oraz w innych sprawach prawnych w Polsce.
Centrum Białoruskiej Solidarności powstał w dwa tysiące dwudziestym roku i to była taka reakcja na wydarzenia powyborcze na Białorusi. Każdy widział, co się odbywa w naszym kraju, jak policjanci biją ludzi, zatrzymywano ponad tysiąc osób w te dni powyborcze, zatrzymywano protestowców. I było zrozumiałe, że to się nie skończy, bo reżim po prostu nie wybaczy nikomu, kto jest przeciwko niemu.
I odpowiednio w Warszawie była taka podstawowa koncentracja, czy skupienie się na tym, żeby pomóc ludziom prawnie. Czyli to jest podstawowa potrzeba, pomoc psychologiczna, pomoc edukacyjna. I pomagamy przede wszystkim aktywistom, rodzinom tych aktywistów, rodzinom więźniów politycznych. No i oczywiście, że po inwazji rosyjskiej na Ukrainę w dwudziestym drugim roku, w lutym, od lutego zaczęliśmy pomagać, jeszcze aktywnie pomagać ukraińskim uchodźcom. C B S zajmuje się edukacją, czyli tu jest szkoła i to jest białoruska największa bezpłatna szkoła dla białoruskich dzieci, a już i ukraińskich dzieci w Polsce. I są różne zajęcia i warto dodać, że nie patrząc na to, że jest problem, bardzo poważny problem z finansowaniem, ale szkoła kontynuuje działać. Nadal są zajęcia, są różne grupy. Pracujemy z dziećmi więźniów politycznych. Tak samo są różne zajęcia teatralne, matematyczne, język angielski. Pomagamy uczniom zdawać egzaminy w polskich szkołach, czyli kontynuujemy tą działalność. Jeżeli chodzi o pomoc prawną, wszyscy potrzebują mniej więcej tego samego. To jest inne państwo, inne prawo, adoptacja i jeżeli chodzi o porady prawne, to zespół prawników, infolinia w ciągu dnia udzielali ponad pięćdziesiąt porad prawnych. Od początku działania C B S to faktycznie ponad pięćdziesiąt tysięcy porad prawnych, konsultacji, pomocy, jeżeli chodzi mianowicie o prawo. Dzięki pracy naszego działu prawnego, Departamentu Prawnego, Białorusini otrzymali na przykład zezwolenie na pobyt tymczasowy, bo wcześniej nie było takiej opcji. To taka wielka wygrana naszego zespołu. Jeszcze warto dodać, że ten polski dokument podróży też może otrzymać każdy Białorusin, który jest legalizowany w Polsce, który ma pobyt. I to też jest osiągnięcie naszego zespołu. Została wstrzymana ta praca naszego działu prawnego i sytuacja wiadoma, sytuacja banalna, jak i w resztę organizacji białoruskich, zagranicznych mamy problem z finansowaniem. Skutki mogą być smutne, bo Białorusini po prostu nie dostaną bezpłatnej pomocy prawnej. Co jest najgorsze i jest takie ryzyko, że po prostu na nasze miejsce przyjdą osoby, które nie mają odpowiedniej edukacji, wykształcenia, wiedzy i zaczną pomagać Ale pomagać w taki sposób, że będzie gorzej niż było, czyli taka porada prawna może po prostu jeszcze ugorszyć tą sytuację. W tej chwili nie mamy takiej możliwości, żeby płacić zarobki naszym pracownikom, a którzy pracują dużo i to jest bardzo ciężka praca i psychologicznie, i moralnie, i to zajmuje sporo czasu. I po prostu w tej chwili nie możemy zapłacić, ale warto dodać, że kierownictwo naszej organizacji cały czas poszukuje sponsorów, donorów, środki finansowe, jakieś źródła. I mamy nadzieję, że w przyszłości odnowimy pracę naszego zespołu prawnego.
W dzisiejszej podróży historycznej odwiedzimy zamek w Mirze, wyjątkowe miejsce, które znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miasteczko Mir znajduje się na pograniczu obwodów grodzieńskiego, mińskiego i brzeskiego. Nikt by pewnie dziś o nim nie wspominał, gdyby nie zachował się tam jeden z białoruskich zabytków wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Gotycka twierdza na obrzeżach miasteczka powstała na początku szesnastego wieku. Po raz pierwszy informacja o nim w kronikach pojawia się w roku tysiąc pięćset dwudziestym siódmym. Wtedy miasteczko należało do Jerzego Iljinicza. Zrobił on w Wielkim Księstwie Litewskim świetną karierę polityczną. Udało mu się zająć wysoką posadę marszałka Wielkiego Litewskiego. Jego wnuk, który też nazywał się Jerzy Iljicz, umarł bezdzietnie w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Przed śmiercią postanowił przekazać Mir synowi swojego opiekuna z czasów dzieciństwa, Mikołajowi Krzysztofowi Radziwiłłowi o przydomku Sierotka. Tak historia Miru i zamku została na kolejne prawie trzy stulecia związana z jedną z najbardziej wpływowych rodzin dawnej Litwy. Nigdy jednak nie była to stała rezydencja rodu. Niedaleko znajduje się Nieśwież i tam głównie Radziwiłłowie przebywali. Radziwiłł Sierotka nadał zamku dzisiejszy wygląd, dodając modne wtedy elementy renesansowe. Dwa stare skrzydła mieszkalne otrzymały wygląd rezydencjalnego pałacu. Niektóre części wież otynkowano, co również było typowe dla renesansu. A jednak elementy gotyckie pozostały. Są to nisze, arki i blendy, inaczej ślepe wnęki lub okna, czasami połączone w arkady. Taki styl przejściowy pomiędzy dwoma epokami był bardzo popularny na ziemiach białoruskich w szesnastym wieku. Zamek bardzo ucierpiał w czasie wojen kolejnych dwóch wieków. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku zdobyli go i spustoszyli Szwedzi w czasie potopu. Oni również spalili zamek w tysiąc siedemset piątym roku w czasie wojny północnej.
Rosjanie częściowo zrujnowali twierdzę w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a ostatecznie zmieniła się ona w ruinę po wojnach napoleońskich. Taki właśnie zaniedbany stał się pierwowzorem dla zamku Horeszków z Mickiewiczowskiego Pana Tadeusza. Nie ma bowiem wątpliwości, że Adam Mickiewicz, który spędził dzieciństwo i młodość na Nowogródczyźnie, widział nieraz majestatyczne ruiny potężnego zamku. Tak go opisał w księdze drugiej swojego dzieła. Wieża zdała się dwakroć wyższa, bo stercząca. Nad mgłą ranną dach z blachy złocił się od słońca. Pod nim błyszczała w kratach reszta szyb wybitych, łamiąc promienie wschodu w tęczach rozmaitych. W spustoszonym stanie zamek był do czasu przejęcia go przez Michała Świętopełk-Mirskiego, ostatniego dziedzica Miru. Wymyślił on sobie, że w średniowieczu gospodarzami byli tu Świętopełk-Mirscy, miejscowi ruscy książęta, choć nie miał na to żadnych dowodów. Nie był jednak w stanie zrekonstruować wiele, dlatego przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem doprowadził tylko do stanu surowego część skrzydła wschodniego. Do idei odbudowania zamku powrócono kilkadziesiąt lat później, w Z S R R, a zrekonstruowano go już w niepodległej Białorusi. W wyniku zamek stał się jednym z jej symboli turystycznych. W dzisiejszym magazynie Nad Niemnem to już wszystko. Żegnam się z Państwem i do zobaczenia.